Cześć, słuchacie kanału Nieregularne Dawki Miłości do Starego Kina. W dzisiejszym odcinku opowiem w kilku słowach o mojej najmilszej. Należy rozumieć to na dwa sposoby. Po pierwsze, taki tytuł w naszym kraju otrzymało You Were Never Lovelier, a po drugie w niniejszej dawce skupię się na najmilszej memu sercu parze tanecznej, jaką kiedykolwiek na srebrnym ekranie współtworzył Fred Astaire. Ginger Rogers tu, Ginger Rogers tam. Gdzie nie spojrzeć, to właśnie ta aktorka jest najczęściej wymieniana jako najlepsza ekranowa partnerka Freda Astaira. I nie ma w tym nic dziwnego. W końcu z ich udziałem powstało aż dziesięć filmów, z czego dziewięć widzowie mogli poznać na przestrzeni raptem siedmiu lat. Produkcje te obfitowały w wiele niezapomnianych pokazów, jak chociażby ten z Roberty, jak chociażby pełen magii taniec w akompaniamencie śpiewanego przez Astaira Cheek to Cheek w Panach w cylindrach, czy wreszcie wyśmienity pokaz umiejętności tanecznych podczas jazdy na wrotkach z Zatańczymy. Mimo tego piękna nadal bardziej cenią sobie duet Astaire-Hayworth. Zanim jednak mogło dojść do jego zaistnienia, musiał nadejść kres dla duetu Astaire-Rogers. Ona chciała zagrać w produkcjach innego typu, jemu zaś nie odpowiadało ciągłe występowanie z tą samą osobą. Rozstaniu sprzyjały też problemy finansowe R K O Radio Pictures, czyli wytwórni, z którą do tej pory związani byli ci aktorzy. Nastąpiło więc rozstanie, a wraz z nim pojawił się okres lekkiego przestoju w karierze Astaira. Co prawda pojawił się on w drugiej zwrotce czy w Broadway Melody of nineteen forty, ale nie można tych produkcji nazwać przełomowymi dla jego kariery. Niemniej trzeba też przyznać, że obie są całkiem przyjemnymi widowiskami i jeśli któreś z Was miałoby ku temu okazję, to również jak najbardziej są one warte obejrzenia. Szansa na naprawdę duży sukces nadeszła dla Astaira w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Wtedy to Irving Berlin podpisał kontrakt z Paramountem dotyczący realizacji Gospody Świątecznej. Nieco więcej na temat samej Gospody opowiem jednak przy innej okazji, bo jest to temat dość obszerny, no i poza tym film, któremu zawdzięczamy powstanie White Christmas, zasługuje przecież na osobną, dedykowaną mu w całości dawkę miłości. Na premierę Gospoda musiała poczekać aż dwa lata, a w międzyczasie Astaire otrzymał jeszcze jedną propozycję współpracy. Tym razem wyszła ona ze strony wytwórni Columbia Pictures. Jej przedstawiciel, Gene Markey, miał pomysł na musical, w którym u boku Astaira wystąpiłaby pewna młoda tancerka, angażowana do tej pory przeważnie do niskobudżetowych produkcji lub do mniej istotnych ról. Mowa tu o niejakiej Margaricie Cansino, córce tancerzy Edwarda Cansino i Wolgi Hayworth. By uczynić swój wizerunek bardziej amerykańskim, Margarita zgodziła się na skrócenie imienia i zmianę swojego nazwiska na nazwisko matki. Tak oto dla świata narodziła się Rita Hayworth. Zaprezentowany przez Markeya pomysł z miejsca przypadł Astairowi do gustu. W przeszłości miał on przecież okazję poznać Eduardo Cansino, słyszał też co nieco na temat córki swojego znajomego z dawnych lat. Po jakimś czasie doszło więc do zapoznania się Astaira z Hayworth, a w konsekwencji doszło do zrealizowania marzeń o karierze. Nie brak temu obrazowi uroku i humoru. Scena konfrontacji głównego bohatera z okradzionym przez niego oficerem potrafi rozchmurzyć nawet bardzo ponure dni. Najważniejszym jednak pozostaje wpływ, jaki ten musical miał na kariery obu artystów. Dla Astaire'a okazał się on szansą na udowodnienie światu, że odniesienie dużego sukcesu nie musi być w jego przypadku uzależnione od obecności Ginger Rogers w obsadzie. Dla Hayworth była to z kolei wyczekiwana katapulta do hollywoodzkiej pierwszej ligi. Oczywistym więc była kontynuacja tego sukcesu. Zanim jednak do niej doszło, do kin zawitały trzy inne filmy. Wspomniana już Gospoda świąteczna oraz dwie produkcje z Ritą Hayworth, My Gal Sal i Historia jednego fraka. Pierwsza z nich zebrała całkiem pozytywne recenzje i umocniła pozycję, jaką Hayworth zawdzięczała marzeniom o karierze. Drugą zaś mogę nazwać jednym z bardziej interesujących filmów, w jakich zagrała. Historia jednego fraka to pięć dość cierpkich opowieści połączonych ze sobą za sprawą tytułowego odzienia. Wędrujący z rąk do rąk frak dał widzom szansę na bycie świadkami historii o wzlotach i upadkach, a równie ważną co poszczególne opowieści była też obsada. Poza Ritą Hayworth możemy w niej ujrzeć też takie nazwiska jak Henry Fonda, Ginger Rogers, Edward Robinson czy Cesar Romero. Ten ostatni dziś jest przede wszystkim kojarzony z roli Jokera w serialu telewizyjnym o Batmanie, wyprodukowanym w latach sześćdziesiątych dla stacji A B C, jednakże wcześniej był on zaszufladkowany jako ekranowy amant. Być może ze względu na rasistowski wydźwięk piątej opowieści, a być może dlatego, że inne tytuły zdają się ważniejsze, historia jednego fraka nie jest często wspominana podczas omawiania dorobku Hayworth. Całkiem niesłusznie moim zdaniem, jednakże jest to temat na inną dyskusję. Po wspomnianych premierach nadszedł czas na gwiazdę niniejszego odcinka, czyli moją najmilszą. Nieco w nawiązaniu do tematu poprzedniej dawki warto wspomnieć, że omawiana produkcja również jest remake'iem. Oryginał, noszący tytuł Los Martes Orquideas, czyli Orchidee we wtorki, trafił do kin zaledwie rok wcześniej. Od nowej wersji odróżnia go nie tylko gatunek, lecz również kilka szczegółów w fabule. Niemniej szkielet obu opowieści jest podobny i trzeba przyznać, że w obu przypadkach wszelkie działania mają służyć jedynie za pretekst do przedstawienia kolejnych zabawnych sytuacji z udziałem bohaterów. W rodzinie Akunów panuje specyficzny zwyczaj. Córki mogą tam wychodzić za mąż w kolejności zgodnej z kolejnością ich urodzenia. Taki stan rzeczy jest przyczyną ogromnego zmartwienia dwóch najmłodszych córek państwa Akunów. Posiadają one już swoich partnerów, zaś za mąż pójścia oczekują równie silnie, co dzieci świąt Bożego Narodzenia. Jednakże drogę do stanięcia na ślubnym kobiercu zagradza im nikt inny, jak ich starsza siostra Maria. Nie jest ona zainteresowana jakimkolwiek związkiem, zaś członkowie jej własnej rodziny Opisują ją jako osobę z kostką lodu zamiast serca. Pewnego dnia pan Acuna wpadł na dość karkołomny pomysł. Będzie swojej córce wysyłać orchidee i anonimowe liściki miłosne. Działanie to ma na celu przegonić chłód panujący w duszy niczego nieświadomej Marii i przygotować ją na poznanie jakiegoś mężczyzny. Kiedy rozochocona działaniami ojca Maria zaczęła z zainteresowaniem wyczekiwać pojawienia się jej tajemniczego adoratora, do życia rodziny Akunów swym tanecznym krokiem wdarł się pan Robert Davis. Jak sami możecie stwierdzić, fabuła nie jest najmocniejszą stroną mojej najmilszej. Jednakże w najmniejszym nawet stopniu nie jest to problemem. Trudno nie przyznać racji recenzentowi The New York Times, który w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku na łamach wspomnianej gazety wprost stwierdził, że fabuła w tego typu produkcjach nie ma znaczenia. Liczy się fantastyczny spektakl, jaki oferują widzom Fred Astaire i Rita Hayworth. I jest to spektakl jakich mało. Ich popisy sprawiają, że trudno oderwać wzrok od ekranu, zaś nie jeden reżyser lub aktor mógłby pozazdrościć im uwagi widzów. Każdy ich taniec w tym filmie ogląda się z nieskrywaną radością, jaką mogłaby przebić chyba tylko możliwość przekonania się samemu, jak tańczy się wspólnie z Astairem bądź z Hayworth. Ową radość odbiorcy potęguje jeszcze relacja między aktorami. Dużo zadowolenia przynosi im każdy wspólny występ. Fred Astaire ponoć wskazywał Hayworth jako swoją ulubioną partnerkę, zaś Rita Hayworth opisywała modelkę, gdzie partnerowała jej inna legenda tańca, czyli Gene Kelly, oraz filmy, w których zagrała z Astairem, jako ulubione w swoim dorobku. Te uczucia widać na ekranie. Szczególnie podczas wykonywania Shorty George'a, kiedy to Fred patrzy na Ritę jak urzeczony. W ogóle w tym filmie jest sporo prawdziwego Astaira i prawdziwej Hayworth. Pana Davisa i aktora, który się w niego wcielił, łączyła nie tylko profesja, ale także zamiłowanie do wyścigów konnych, a nawet miejsce urodzenia. Zaś co do Hayworth, to gdy patrzę na jej taniec, to mam wrażenie, że oto zanika Maria, zaś pojawia się Rita. Tak mam zresztą w każdym filmie, w którym mogę podziwiać jej zdolności taneczne. Podczas tańca Hayworth jest sobą. To widać, to czuć. Taniec jest jej żywiołem, jej sferą, w której może być sobą, w której manifestuje to, co jest w życiu dla niej piękne, ważne. Wspomniany nieco wcześniej Shorty George sam w sobie jest prawdziwą perłą. Świetna choreografia, angażująca muzyka oraz humorystyczny tekst zaowocowały czymś fantastycznym. Swoją drogą mierzący sobie mniej więcej półtora metra George Snowden istniał naprawdę i do historii przeszedł między innymi jako twórca Lindy Hop, stylu tańca towarzyskiego przypisywanego do rodziny tańców swingowych. Ale wracając do popisów, jakie możemy obserwować na ekranie. W mojej najmilszej Astaire zachwyca nie tylko w duecie. Standardowy dla filmów z nim taniec solo również wypada rewelacyjnie. W świetny sposób są w nim wykorzystywane nie tylko całe pomieszczenie i znajdujące się w nim przedmioty, lecz również główny widz tegoż tanecznego spektaklu. Może nie jest to występ na miarę tańca z Królewskiego Wesela, gdzie Dzięki odpowiednim cięciom i rotacji pomieszczenia Astaire zawędrował aż na sam sufit. Niemniej i tak ten taniec wypada równie udanie, co popisy z fajerwerkami z Gospody Świątecznej, tańce z bębnami i perkusją z Parady Wielkanocnej i Kłopotów Małej Pani, czy wreszcie Putting on the Ritz z Blue Skies. Aż przypominają się słowa rosyjskiego tancerza Michaiła Barysznikowa, który stwierdził kiedyś, że Astaire wpędza tancerzy w kompleksy, a jego perfekcja jest trudna do zniesienia. Cóż, trudno się z tym nie zgodzić. Cóż, trudno się z tym nie zgodzić. Jeśli któreś z Was nie kojarzy wszystkich wspomnianych filmów, to w opisie umieściłem linki kierujące do poszczególnych fragmentów i dzięki temu sami będziecie mogli nacieszyć swoje oczy perfekcją Freda Astaira. Skupiłem się na głównych postaciach, ale warto też wspomnieć o reszcie obsady. Adolf Menjou świetnie prezentuje się w roli mającego zapędy autorytarne Eduardo Acuny. Podobnie wypadają aktorki wcielające się w jego żonę i córki. Na szczególną uwagę zasługuje również Xavier Cugat, zdrobniale zwany Kugim, dyrygent znany chociażby z takich utworów jak Brazil, również zalinkowany w opisie. W mojej najmilszej zaprezentował się ze swojej najlepszej strony, zarówno jeśli chodzi o grę, zarówno jeśli chodzi o muzykę, a także jeśli chodzi o rysunki. Bo warto wspomnieć o tym, że na ekranie Kugi dał też upust innej swojej pasji, czyli właśnie rysowaniu, szkicowaniu. W jednej ze scen sporządził on całkiem udaną karykaturę pana Acuny, zaś w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku na łamach magazynu Life znalazły się jego rysunkowe interpretacje niektórych scen z filmu. Na zakończenie chciałbym wspomnieć o jeszcze jednym członku obsady. Oficjalnie Fidel Castro po raz pierwszy jako statysta wziął udział w filmie Holiday in Mexico. Mówi się jednak, że zadebiutował na ekranie już wcześniej. W wieku piętnastu lat przyszły dyktator Kuby miał pojawić się właśnie w Mojej Najmilszej. Czy to jest prawda, czy jedynie jakaś legenda, mit rozpalający wyobraźnię hollywoodzkich twórców? Cóż, ciężko dzisiaj stwierdzić. Niemniej Castro jako statysta w filmach się pojawiał i być może też miał swój wkład w powstanie Mojej Najmilszej. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.